Siemanko, z tej strony Fifi Truskawa, witam na moim kanale, na którym sprawdzam polski rap, polski hip-hop, a w tym odcinku kolejny już numer z Mati EP, czyli Szpaku x Deemz, filmy feat. Gibbs i Kaz Bałagane. 3 minuty 4 sekundy będzie trwać ta uczta. No ja jestem ciekawy, co tutaj ten gruby skład zmontował za kawałek, bo umówmy się, są to tak mocne ksywki, że oczekiwania są wysokie, dlatego let's do this!
Chciałem być wolny, zabrałem głos. Bałem się wojny, o własny los. Mam powody zawsze doceniać karmę. Życiową szansę chwyciłem w dłoń. Za każdą lekcję, jak smakuje szczęście. Oddałem już więcej niż talent i serce. Czuję się dobrze, idąc pod prąd. Mijając owce, znalazłem trop.
Zepsuł mnie ten hip-hop i uratował życie.
Przepraszam jeszcze tak a propos tutaj Gibbsa, refrenu, to był chyba refren. Wierzy w karmę. Ja też wierzę w karmę. Karma wraca, dobro wraca. Jak jesteś dobrym człowiekiem, to zawsze wróci do ciebie. Może nie ze zdwojoną siłą, ale w takich sytuacjach, w których nie będziesz się tego spodziewał. Dlatego bądźmy dobrymi ludźmi. To jest w życiu najważniejsze. Lecimy dalej.
Owce, znalazłem trop.
Zepsuł mnie ten hip-hop i uratował życie. Na czwartym piętrze w bloku zbudowałem satelitę. Nie miałem tu wbite, co gadali.
Hip-hop zepsuł i zbudował życie jednocześnie. Dlatego, kurde, no tak jest w wielu przypadkach, bo hip-hop to nie jest muzyka dla grzeczniaczków, tylko bardziej dla łobuzów, no dlatego i to jeszcze dla takich łobuzów, którzy gdzieś tam nie patrzą na tych, na których powinno się patrzeć, tylko imponują im ludzie głupi, ekstrawaganccy, tacy, którzy nie powinni imponować, ale dzięki temu Szpaku, że zmarnował życie na hip-hop, dzięki temu ma to wszystko, co ma i hip-hop in the building.
Na czwartym piętrze w bloku zbudowałem satelitę. Nie miałem tu wbite, co gadali, a mówiłem, że tak. Przejmowałem się, ale nigdy nie dałem wygrać wam. W głowie barykady, nie chcę o tym gadać. Czasem łzę uronię, ale tylko pośród stada. W sądzie zakończona sprawa, nie znajdziecie na mnie białka. Jakbym mógł zawieść osiedle, tam Szpaku to jest marka. Pisali Mati pobił z kolegami kogoś. Gówno prawda, było solo, mamy honor. Rap jest moją bronią, niech na dobre tak zostanie. Pomyślałem pod tym domem, jak mnie kurwa oszukałeś, miałem
Kurde, ciekawa sytuacja, że ktoś mówił, że pobili go całą ekipą, a honorowo była soluwa. Moim zdaniem nie powinniśmy się bić nigdy w życiu z nikim. Wyjaśnimy to słowami jak cywilizowani ludzie, no ale jak już dochodzi do rękoczynów, no to walmy solówy, a nie tam 5 na jednego, czy nawet 2 na jednego. Bez sensu. Solo to solo, dadzą sobie po mordach, wyjaśnione, potem zbiją piątkę w wielu przypadkach. I tak to powinno wyglądać. Honor, honor, czyli soluwa, a nie tam kopanie w kilku jednego gościa.
Bronią, niech na dobre tak zostanie, bo myślałem pod tym domem, jak mnie kurwa oszukałeś. Miałem 19 lat, jak miałem pierwszą dziewczynę. Nie, że nie szukałem, a za bardzo się wstydziłem. Dzisiaj gramy festiwale na 20 koła ludzi. Co dzień proszę Boga, żebyś siebie w tym nie zgubił.
Kurde, ale mocne słowa o tej pierwszej dziewczynie w wieku 19 lat. Nie, że nie chciał, tylko się wstydził. Nie miał wyrobionej tej pewności siebie do płci przeciwnej. Ale w końcu w wieku 19 lat pewnie przełamał tę barierę i jakoś to poszło. A myślę, że później jak stał się rozpoznawalny, no to tam w DM-kach to już płeć piękna pewnie mocno zabiegała o względy Szpaka. No ale tak to jest, jak odnosisz sukces. Lecimy dalej.
Ale na 20 koła ludzi. Co dzień proszę Boga, żebyś siebie w tym nie zgubił. Oglądamy filmy, popalamy kali. Wierzę, że to wszystko się nigdy nie wypali. Motyle w sobie mamy, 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 mamy. Obiecuję, zrobię wszystko, żeby nie pozdychały.
Chciałem być wolny, zabrałem głos. Bałem się wojny, o własny los. Mam powody zawsze doceniać karmę. Życiową szansę chwyciłem w dłoń. Za każdą lekcję, jak smakuje szczęście. Oddałem już więcej niż talent i serce. Czuję się dobrze, idąc pod prąd. Mijając owce, znalazłem trop.
Polski rap, psychiatryk złamał tu nie jeden byt. Ludzi smutny korowód, 1 000 000 złotych to jest nic. Czekam, aż ktoś z mojego rejonu zrobi to, co Kazek. Trzymam kciuki w tej krainie, rzuci jak prawdziwy facet.
O kurde, fajna opcja, że czeka, aż ktoś z rejonu stanie się tak rozpoznawalny jak on sam. To nie jest ta opcja, że ja to mam i nikt więcej nie może tego mieć, tylko to ja to mam i walczcie o to, żeby też dojść do takiej samej opcji jak Kaz Bałagane, a.k.a. Jaca. Lecimy dalej.
Mojego rejonu zrobi to, co Kazek. Trzymam kciuki w tej krainie, rzuci jak prawdziwy facet. Pillow talk, ja z depresji mam śmieszki. Potem 9 lat ciężko mi jest na powierzchni. Nikomu nie mówię tu, że zdycham. Nie wiem, czy cieszyłaby mnie diamentowa płyta. Nie.
Kurde, takie... I Szpaku też o tym nawijał, że były problemy w życiu z zaakceptowaniem tego, co mówią ludzie. Kazek mówi, że też przez 9 lat nie było za kolorowo. Trzeba w takich sytuacjach iść do specjalisty, wygadać się komuś, zapytać, jak ma się postępować w takich sytuacjach, ale to, co nawinął Szpaku, nigdy nie przyznać się do tego, że jest ci źle przed opinią publiczną, bo praca ze specjalistą pozwoli ci to ogarnąć, a wiadomo, jak jesteś mocną głową, to dasz sobie radę sam, ale zawsze warto do tego specjalisty pójść, jak masz tam jakiś problem w głowie. Lecimy dalej.
Mówię tu, że zdycham. Nie wiem, czy cieszyłaby mnie diamentowa płyta. Nie. Z Lafayette wnoszę ciuszki na pokład, ale to nie zmaże bólu wrażliwego chłopca. Z bólem pisze się ta zwrotka. No i chuj, Szpaku, trafiliśmy już dużego lotka.
Oglądamy film.
O kurde, no chłopaki, mi się wydaje, że tak, że oni już dużego lotka to już zgarnęli. I bardzo dobrze, bo potrafią dać kawałek, gdzie jest ich tutaj nabicie trzech, beat od Deemza zajebisty. Jest to spójne, jest to spójne. Jeden i drugi przewija fajne zwrotki. Gibbs na refrenie, przepiękny refren, jest to spójne, jest to... No ja, kurde, chciałbym powiedzieć, że to jest hit. I miejmy nadzieję, że tak będzie, bo ekipa tutaj pokazuje, że jest do czego wracać przede wszystkim w tym kawałku. Jest przekaz, co?
No i chuj, Szpaku, trafiliśmy już dużego lotka.
Oglądamy filmy, popalamy kali. Wierzę, że to wszystko się nigdy nie wypali. Motyle w sobie mamy, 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 mamy. Obiecuję, zrobię wszystko, żeby nie pozdychały.
Chciałem być wolny, zabrałem głos. Bałem się wojny, o własny los. Mam powody zawsze doceniać karmę.
Karmę.
Życiową szansę chwyciłem w dłoń. Za każdą lekcję, jak smakuje szczęście. Oddałem już więcej niż talent i serce. Czuję się dobrze, idąc pod prąd. Mijając owce, znalazłem trop.
O, i znowu klip Bajkoza. Zajebiście, w ogóle bardzo jeszcze mi się podoba ta opcja, że w tym refrenie, 3 razy w refrenie jest Gibbs i 2 razy jeszcze jest Szpaku, intro takie przedrefrenowe. Kurde, moim zdaniem ten kawałek będzie hitem, a czy tak będzie, to się okaże. A jak podoba ci się ten kawałek? Napisz w komentarzu, kto twoim zdaniem wypadł najlepiej, czy po prostu ten kawałek jest tak spójny, że wszyscy nawinęli tutaj to, co potrafią najlepiej. No i wyszło z tego, co wyszło. Dzięki bardzo za wspólny odsłuch. Widzimy się w kolejnym filmie. Pozdro!